Cześć, witamy Was na kolejnej recenzji. Po krótkiej przerwie. Dzisiaj ze mną nagrywa Rafał. Już pewnie go znacie.
Siema.
Kiedyś tam coś razem recenzowaliśmy. A recenzowanym tytoniem, właściwie melasą, bo jest to melasa beznikotynowa, jak już pewnie zdążyliście przeczytać, jest Hookah-Hookah Evolution Tisha o smaku Fruit Punch. Opakowanie wygląda następująco. Jest to taki, można powiedzieć, standardowy matchbox. Jest bardzo fajne opakowanie, bo nieraz właśnie jak mamy w pudełeczkach, to trzeba to później przepakowywać, żeby tam trzymało świeżość. No i co jest ciekawe, tutaj trochę wystukam go i postaram się Wam pokazać. A mianowicie jest on zrobiony z liści herbaty. Zaraz ja może podejdę. Spróbuję, żeby kamera złapała ostrość. Tak to mniej więcej wygląda. Tutaj jak widać są listki, jakieś tam może drobne patyczki. Właściwie są dosyć, dosyć grube liście herbaty. Tak to wygląda. Tytoń jest wilgotny i jest wodnisty. Nie jest taki nieraz jak można by powiedzieć, że są oleiste tytonie. On jest taki właśnie jakby był rozwodniony po prostu. No i co do zapachu też jest ciekawostka, bo jeżeli się tylko odkręci opakowanie i od razu się wsadzi nohal, to czuć rozpuszczalnikiem. Jest bardzo chemiczny zapach, a jak da się trochę powietrza do opakowania, żeby weszło, to zapach staje się całkiem przyjemny. I pachnie po prostu jak wieloowoc, może troszeczkę jak te soki egzotyczne, czy multiwitaminy, coś w tym stylu. Zobacz może jak to wygląda zapachowo.
No, ale nie bardzo czuć jabłka albo winogrona, tylko ananas i...
No to jest Fruit Punch. Tutaj w sumie można się sugerować obrazkiem. Nie wiem, czy to pokazałem. Jest ananas, jabłko, winogrono i pomarańcza. No o smaku to później wspomnimy. Jak to już pewnie zauważyliście, jak to mniej więcej dymi tam. Rafał już ciągał. No i co byś powiedział o smaku?
No, smak jest dobry, ale jest taki jakby kop do końca, ale nie wiadomo co to, jakby to powiedzieć.
Jakbyś miał coś na gardle, w buzi, ale nie wiadomo, co powiedzieć.
No ma taki charakterystyczny w sumie posmak. Być może dlatego, że jest on robiony na herbacie. I właśnie jest ta herbata delikatnie, delikatnie wyczuwalna. Ale niestety nie jest to pozytywny aspekt, dlatego że na przykład jakbyście zaparzyli sobie herbatę jednego dnia, jej nie wypili, przypomnieli sobie za 2-3 dni i ona już później robi się taka nieprzyjemna. I właśnie tutaj jest taki trochę lekki, nieprzyjemny posmak starej herbaty. Aczkolwiek smak jest fajny. Gdyby nie było tego posmaku, tytoń byłby całkiem przyzwoity. W sumie nie przygryza, tylko zostawia właśnie ten lekki, nieprzyjemny posmak. A co do smaku poza tym, to właśnie jest wyczuwalny głównie ananas. Może delikatnie jeszcze się doszukać nutki pomarańcza i coś w rodzaju właśnie takiego soku owocowego, multiwitaminy egzotycznego, coś w tym stylu właśnie. No nie wiem, a jak ty masz odczucia co do tego?
No, dokładnie tak samo. Wiesz, trochę mnie zawiodło, że nie ma jabłka ani winogronu, no bo by było trochę lepiej jako fruit punch.
No i tego puncha nie ma, chyba że ten punch jest z tego smrodu, nie?
No.
<laughs> Nie no, smak jest naprawdę przyzwoity. Rafał nie palił tego tytoniu, ale ja bym go troszeczkę może przyrównał do Fumari Tropical Punch. Jest właśnie troszeczkę podobny smak, tylko tutaj właśnie w Fumari było tak, że był bardziej nieokreślony, był bardziej egzotyczny ten smak i było ciężko wyodrębnić poszczególne owoce. Tutaj właśnie czuć ananasa i pomarańcza. No i właśnie ciężko będzie to ocenić, bo smak jako smak jest całkiem przyzwoity, ilość dymu jest zadowalająca. No ale niestety psuje nam ten posmak starej herbaty. Chociaż w ogóle z herbalami jest tak, że każdy ma jakiś gówniany posmak i to psuje wszystko. Tak samo Soex śmierdzi i te inne dziadostwa to samo. Hydro jeszcze w mniejszym stopniu, w niektórych smakach nie czuć tego, w niektórych jest troszeczkę nutka. No i Ed Hardy Herbal to już właśnie jest Hydro i Ed Hardy to już jest najwyższa półka. To bym powiedział, że jest taka średniawa. I jeszcze dodam, że przez to, że jest robiony z liści, a nie z trzciny, można nabić do Vortexa, bo normalnie herbali nie palę na Vortexie, a to jest właśnie wyjątek, bo można go nabić sobie do Vortexa i wydłużyć trochę palenie, chociaż i tak sądzę, że zaraz go wywalimy i nabijemy coś innego, bo na dłuższą metę to chyba nie będzie nam smakowało.
<laughs> Nie.
Coś jeszcze byś chciał dodać na ten temat?
No nie bardzo, tylko Jeszcze bym wam przeczytał, co mówi. Ale to jest.
A, jest historyjka fajna, no.
No ale przepraszam, że to jest po angielsku, ale wiesz.
Dawaj. No jest po angielsku napisane i mamy bardziej angielskiego kolegę niż ja, to lepiej to przeczyta. To wal.
Dobra. The story of tea begins in ancient China over 5,000 years ago. According to legend, tea rooms and houses were built in order to enjoy tea at a social and spiritual level. Today, tea is the most widely consumed beverage in the world after water. Hookah-Hookah is proud to be the first to bring tea shisha to the hookah culture. Hookah-Hookah has developed a tea-based shisha that delivers a world-class hookah experience with all flavors and none of the nicotine. Experience the evolution of shisha.
No to już wszystko wiecie. I przechodzimy do ocen. Nie wiem, co byś dał w skali od 1 do 10.
Ja daję 6. Ten posmak to mnie dobija.
No właśnie, też myślałem o podobnej ocenie. Tak między 6 a 7. Bo smak jest fajny, dym jest fajny, ale psuje to właśnie ten posmak tej starej herbaty. To tyle by było z podsumowania. Ja mu może dam 6,5, już troszeczkę mu podniosę. Także 6, 6,5. No i nic, zapraszam do poprzednich, do kolejnych recenzji. Subskrybujcie kanał, oceniajcie i tym podobne. I do następnego.